Dzień dobry w ten piękny czwartek. Życie biegnie szybko, ja już trochę lepiej się czuję. Przepraszam, że mnie nie było wczoraj na live'ie, ale wiecie, siła wyższa. Dzisiaj robimy szybki obiad z pomidorów, które mi zostały jeszcze w ogródku. Wrzucamy je na patelnię i nie wiem, czy pamiętacie, że jakiś czas temu pokazywałam Wam, jak zamrażam sobie czosnek gnieciony z oliwą. I właśnie taki kawałek teraz, taką kostkę udłubaną w zamrażalniku dodam na patelnię. Do tych pomidorków, które się tam właśnie duszą. Pomidorki właśnie w takiej formie duszą się na patelni właśnie z tą kostką, która się właśnie roztapia, z oliwą i z czosnkiem. A ja znowu wyjmuję mojego lifehacka z lodówki, którym jest zamrożona pietruszka i będę tutaj dodawała jeszcze, o zobaczcie, ona fajnie się mrozi, więc jak jest czas, kiedy macie dużo pietruszki, to możecie ją po prostu sobie zostawić na taki czas, kiedy nie będzie w ogródku albo kiedy nie będziecie mieli czasu. I w takiej formie będę dusiła i zaraz wrócę do Was. A w międzyczasie będę przygotowała makaron. Ja mam taki makaron ryżowy, jaśminowy albo z kurkumą. I wydaje mi się, że nawet pod względem kolorystycznym wybiorę dzisiaj ten jaśminowy. Ja wstawiłam wodę do gotowania i w międzyczasie wcinam moją parówkę bezglutenową. Wiem, wiem, nie mówcie, parówki są niedobre. Ja wiem o tym, naprawdę wiem. Ale ja uwielbiam parówki, nie wiem dlaczego, ale po prostu uwielbiam. Świadomie kupuję parówki. Ale teraz fajne, bo znalazłam bezglutenowe, które mogę z czystym sumieniem po prostu sobie zafundować na śniadanie. I najlepsze na świecie pomidory, to się nazywają czekoladowe, z mojego ogródka. Czekamy, aż się ugotuje woda. Wrzucamy makaron i czekajcie na finał. Pomidory z pietruszką, czosnkiem udusiły się. Teraz najważniejsze. Przygotowaną fetę. Taki, no wiadomo, że to może nie oryginalna, ale kupiona w Biedronce. Kostka fety pokrojona. Ląduje na patelni. I dosłownie jeszcze 5 minut podduszamy to. Wystarczy później tylko podać na makaron i mamy gotowy obiad. I tak zobaczcie, fajnie ta feta się rozłożyła pod ciepłem w tym sosiku, więc będzie genialna po prostu z makaronem. A makaron się tutaj gotuje. Dosłownie 5 minut, bo to jest makaron ryżowy. I zaraz zaproszę Was na finał. Uwaga, uwaga, i tu właśnie Mamy premierę mojego popisowego dania. Ser feta z pomidorami, z czosnkiem i z pietruszką. Do tego już mamy makaron ryżowy ugotowany. I nakładamy, zobaczcie tutaj sobie tak. Możemy to nakładać na wszystkie inne jakieś takie ryże, makarony. Można to z chlebkiem, z pieczywkiem jeść. O, tak to wygląda. Jak Wam się podoba? Jeszcze test, słuchajcie. Aha, ważna wskazówka. Nie sólcie tego sosu i pomidorów, bo sama feta jest mega słona. Kiedyś zrobiłam ten błąd i nie było przyjemnie. Mega pycha. Średnio apetyczny kolor tego makaronu, <laughs> powiem szczerze, pasuje do mojej bluzy dzisiaj. Ale jest bardzo zdrowy i smaczny, więc bon appetit, kochani. Piszcie w komentarzach, czy próbowaliście robić taki przepis i czy chcecie więcej takich szybkich obiadów. Pa!